Furmi, twój temat to wzruszony Mariusz Pudzianowski. 45 sekund. I jadą. Wzruszony Mariusz Pudzianowski. LDZ, łapki!
Yo, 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 dajcie ręce!
Hop, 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 hop.
Moja ostatnia walka, dajcie łapy! Dajcie łapy, dajcie łapy, dajcie łapy, yo, yo, dobra!
Łapki, jo, jo, hop.
Twój stary Pudzianowski mam przekminy, bo jesteś ciężarem dla całej rodziny! Kiedy wpadam, jadę tutaj dzisce, o kurwa, tego nie wyciśniesz! Kiedy wpadam, jadę sobie dziwy, pokazuję sobie, że tu ladę cię w dyby, yo, jadę sobie, kurwa mać! Dobrze, że chociaż te sterydy przestałeś brać. Kiedy wpadam, jadę sobie w lupie. Jesteś jak sterydy, każdy ma cię w dupie. Kiedy sobie wpadam, pokazuję sobie skille. Mogę pokazać typie, że tu lecę, cię zabiję. Yo, kiedy wchodzę, jadę ziomuś, ale tobie by się pizdo przydało trochę testosteronu, kurwa. Jadę sukę? No to serwerku dawaj, kuj dupę. Yo, kiedy wchodzę, jadę rurę i tak pizdo każdemu tutaj zachodzisz za skórę.
5. Cerber, twój temat to chciałeś kupić Tisa. Chciałeś kupić Tisa.
Yo. Ej, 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 ej.
Ej, hej, ej.
Oset nie da ci disa, wyłączę cię jak Amigę. Chujowo tak reprezentować ligę. Mam wyjebane, twoja panna kupiła tisa, potem klękła i kupiła z wisa. Więc pierdalaj, wchodzę, jadę ziompel. Patrz, co się dzieje, typie, bo zamykam tobie mordę. O! W bólach, w bólach. Furmi Pudzianowski był pierwszy w kulach. Ewidentnie stała mu pała. Nie, twoja dziewczyna Pudzian nic ci nie dała. To by nic nie dało. Jadę Lebiego. To by nic nie dało. Idź na dworzec, pozdrów Prądiego. Jadę kolego, weź to rozkmin. Zaraz do tej szmaty, kurwa, zaraz dołączysz. Ewidentnie, kurwa, Lebiego. Jebmy jego, a nie Prądiego.
5.
Wyjebane, jadę zawsze. Narys, chodź ponawijasz, przyszło mięso armatnie.
6. Panowie, 4 po 4 bez tematu, 1,5 minuty, a LDZ robi dla nich hałas! Dawać miękko, 4 po 4.
Yo, yo.
Ho, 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 ho.
Yo, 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 yo. Jak ci go słucham ogólnie Cerber to kurwa. Prądi wyszedł, bo nie mógł słuchać tego gówna. Gadka szczera, bez ceraty, a ta walka to raczej bez serwera.
O! Rapy! Bez ceraty i bez tej szmaty! Wypierdalaj! Jadę tu ze stylem, bez ceraty, dajcie kurwa obiad, bo cię wpierdoliłem.
Yo, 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 yo. Ale strata się przyda, to jest szkoda. Trzeba zasłonić twoją pannę, jak mi robi loda, kurwa. Ja jesteś matołem i do tego też kończysz pod stołem.
O, co za lincz! Ja pierdolę, ale cringe! Zajebiście, wpadam, jadę sobie z chwilą, nawet ekipę Freeza to zmroziło!
Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! Twoja panna kończy pod stołem pedały, bo jakby była na stole, to by się nogi połamały, kurwa! No, kurwa jebana! I do tego jest szmata ulana!
Zamknij mordę, mam te kminy, kurwa jebana, nie mówisz do swojej dziewczyny! Jadę ze spontanami, a Furmi kończy z powyłamywanymi szczękami.
Yo, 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 dobra, ja pierdolę, kiedy wchodzę, lecę sobie tu koleś, stół bez nóg, inaczej kurwa taboret. Yo, kiedy wchodzę, to cię wkurwi Cerber bez panczy, inaczej furmik.
Jo. Zajebiście masz wiele nowotworu. To jego drugi autodis tego wieczoru. Ewidentnie daje wersy w disowaniu w siebie. Serio jesteś najlepszy.
Tak, mam raka i mam przerzuty! Chuja do twojej dupy! Yo, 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 yo. A jak widzę twoją fryzurę, pocisnę akcję. Fryzjer ci polecił chemioterapię.
Yo, ej, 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 ej. Zamknij pizdę, nie będziesz logiem. Jak ty tak rzucasz autodisy, to polecam terapię z psychologiem. Ewidentnie, kurwa, jadę, możesz się schować. Psycholog zobaczył, pierdolę, nie da się odratować.
Yo, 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 yo.
Koniec, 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 koniec.
Tak, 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 tak.
Koniec, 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 koniec.
Koniec.
Pula, pula, pula. Już miał przygotowaną odpowiedź, ale musimy się mieścić w zakresie czasowym.
Ja też.
W każdym razie, EUDZ. Dobra, to była walka? Chyba się podobało. Dobrze, w takim razie, kto według was był lepszy? Czy był to rozpoczynający Furmi? Czy lepszą diagnozę psychologiczną zrobił Cerber? Wow. Trzeba się przebranżowić jakąś szkółkę, wiesz, wieczorowo psychologia, psychopatologia. Spokojnie, jeszcze do tego wrócimy. Okej, co na to jury? Prawa ręka Furmi, lewa ręka Cerber. Raz, dwa, trzy. Trzy dogryweczki i Furmi, czyli mamy dogryweczkę. Klasycznie zmiana kolejności. Zmiana kolejności. 1,5 minuty, 4 po 4 na wspólny temat. A wasz wspólny temat to huśtawka się zepsuła.
Ale tak to jest, no. Czterej jury i jednak trzeba troszeczkę powalczyć.
No, dokładnie.
Huśtawka się zepsuła.
Tak jest. To nie są ludzie z łapanki, wiesz.
Co?
Wow, wow.
O, 4 po 4. Huśtawka się zepsuła.
Ej, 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 ej. Raz mnie wyzywasz, raz siebie, pierdolony gnoju. Wyjebałeś się raczej z huśtawki nastrojów. Ewidentnie to jest ambarazm. Dla ciebie burdel to plac zabaw.
Yo, yo, yo! Yo, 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 yo! On jak karuzela tak to leci. Wiecie czemu? Bo kręcą go małe dzieci. Kiedy wpadam, jadę se gnoju i kto ma teraz wpis do huśtawki nastrojów?
Mendo, ale kurwa groźny był ten ruch ręką. Ja pierdolę, kiedy wbijam, oni tu byli. Kurwa naprawdę, wszyscy się wystraszyli.
Yo, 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 yo! Yo, groźny był ten ruch ręką kminy. Zapytaj swojej dziewczyny. Kiedy wpadam, jadę w pętlę, żartowałem, masz panienkę, wkładam całą rękę.
Jadę tego cwela w pizdę twojej dziewczyny, robię Supermana. Jadę z cwelem, a ty w Marvelu byś był pizdomenem.
Yo! Yo, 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 dobra, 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 dobra. Z twoją panną, Elo Stresik, wkładam dwa palce. Leo Messi, kurwa! Akcji zginiesz w imię mojej zmarłej babci!
Jadę kryję! Ja myślałem, że ona nie żyje. Ewidentnie jadę kurwą, pozdro koro! Na jej miejscu też bym popełnił samobójstwo.
Yo, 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 yo!
Po ostatnim od każdego jeszcze.
Twój ojciec alkoholik, polecę krótko.
Nie.
Na jego miejscu też bym miał problemy z wódką. Kiedy wpadam, jadę tą akcję, zamknij dupę i siadaj na flaszkę.
Po ostatnie 4 jeszcze od każdego. Tak, ostatnie 4 od każdego.
Yo, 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 yo. Twoja babcia nie żyje, weź to rozkmin. Zaraz kurwo do niej dołączysz. Ewidentnie jadę z Wisie. Drugi grób dla rodziny w gratisie.
Yo, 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 yo. A ty ruchasz babcię, to jest szkoda. Ja do babci na pierogi, on do babci na pieroga, kurwa. Yo, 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 la, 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 la. Jadę sobie teraz, cisnę ziomki. Zbyt dosłownie wziąłeś jebać sześćdziesiątki.
Ula la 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 la.
Koniec.
Ej, LDC, jedna rzecz.
Dobre koro, dobre koro.
Jak będziecie na nich głosować, dajcie energię na swojego ulubionego ziomala, bo nie wiemy, kogo wybrać, także potrzebujemy rzeczywiście mieć różnicę jakąś, nie? Zaraz, zaraz, mordo. Spokojnie.
Spoko, spoko. Zaraz wszyscy będziemy skandować, spokojnie. I taka mała uwaga, żebyśmy jednak szanowali też przestrzeń swoją i zawodników, ok? Żebyśmy też nie wchodzili im za bardzo w ten. Potrafi to wybić z rytmu.
Nawet prowadzącego. <clears throat> Nie, to nie był diss, absolutnie. My się szanujemy. Dobrze, w takim razie konkretnie podobało się! W takim razie, moi drodzy, głosujemy na jednego zawodnika. Kto według was był lepszy w tej dogrywce? Czy był to Furmi? Czy pozjadał go Cerber? Jeszcze raz, Furmi? Czy Cerber? Co na to jury? Ciężki orzech do zgryzienia, bo naprawdę dwóch zajebistych zawodników, ale wybrać the winner takes it all.
Ciężko w chuj.
Moi drodzy, prawa ręka Furmi, lewa ręka Cerber. Raz, dwa, trzy. Cztery na Furmiego. Zróbcie dla nich hałas!